Witajcie! Ostatnio ze świnkami mówiliśmy o pracy, a dokładniej o strukturze zatrudnienia w Polsce. A dzisiaj temat wprost przeciwny. Dzisiaj powiemy sobie o braku tej pracy, problemach z jej znalezieniem, czyli o zjawisku bezrobocia w Polsce.
Oj!
Przede wszystkim, kto to jest ten bezrobotny, tak? Jak się to bezrobocie kształtuje w Polsce, jak się zmieniało, jakie są jego przyczyny, oczywiście też skutki się pojawią, no i jak ma się sytuacja naszego kraju w porównaniu do państw Unii Europejskiej i Europy.
No to zapraszamy na lekcję o bezrobociu.
Geografia.
Ze świnkami!
To pierwsze pytanie, które się nasuwa. Kim jest ten nasz bezrobotny? Jakiś pomysł?
No ktoś, kto nie ma pracy.
A no właśnie, czyli dokładnie możemy sobie powiedzieć, że bezrobocie to takie zjawisko właśnie w społeczeństwie, które polega na tym, że część ludzi jest właśnie zdolnych do pracy i chce ją podjąć, ale nie znajduje zatrudnienia, czyli mamy sytuację, że brakuje właśnie gdzieś miejsca tego pracy.
Czyli to nie jest ktoś, kto nie ma pracy, no bo na przykład niemowlaczek też nie ma pracy, ale on przecież nie jest zdolny do pracy.
O właśnie. Ale on jest niezdolny, no właśnie, to musi być osoba zdolna i o tym, kto to jest właśnie... Um...
Albo na przykład ktoś, kto jest na przykład rencistą, miał wypadek jakiś, albo jest, nie wiem, niepełnosprawny, nie może pracować, czyli nie jest zdolny do pracy.
O, tak. Też prawda, który pobiera różne doświadczenia. I o tym, kto jest właśnie zdolny, czyli ktoś aktywny zawodowo, będzie w dalszej części naszej lekcji dzisiejszej. Czym jest bezrobocie, kto to jest ten bezrobotny, wiemy. Idziemy sobie dalej. Jak to się teraz um, ma do sytuacji w Polsce? Słuchajcie, troszeczkę się wrócimy do historii. Wiemy, że od roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego w Polsce funkcjonuje gospodarka, gospodarka wolnorynkowa, tak? I tutaj zaszły pewne zmiany. Między innymi od tego czasu pojawił się problem bezrobocia i zaczął być w ogóle podawany w spisach. Wcześniej tego nie było. I różne przyczyny się pojawiły bezrobocia. Przyczyny dzisiejsze, które macie wyświetlone za chwileczkę, będziemy jeszcze dokładniej omawiać, a ja tylko jeszcze przypomnę, że skoro upadł nam e, poprzedni model gospodarki, to znaczy, że upadły chociażby bardzo duże em, zakłady pracy, o których mówiliśmy w poprzedniej lekcji, były P G R-y, tak? Te wielkie te obszary gospodarstwa rolne, tak?
Gospodarstwa rolne.
W obszarach właśnie takich wiejskich i teraz skoro one upadły, to znaczy, że dużo osób, które były zatrudnione w tych miejscach pracy, no nagle tą pracę straciły, co powodowało, że była konieczność na przykład przekwalifikowania się. Jeżeli do tej pory mieliśmy taki sztywny model w ogóle rynku pracy i ktoś był przyzwyczajony, że się do jednej pracy dokładnie nadawał i x lat ją wykonywał, nagle musi ją zmienić. Nie zawsze była na to chęć, nie zawsze chciał się chociażby z jednego miejsca do drugiego przenieść, tak, przeprowadzić i podjąć właśnie nowe wyzwanie. Do tego, kochani, no rozwinęły się właśnie różne nowoczesne, zautomatyzowane technologie produkcji. To takie najważniejsze i pamiętajmy, że w tamtych czasach zaniedbany był sektor usług, tak? Tutaj bardzo mocno koncentrowano się na przemyśle, ale tym przemyśle takim ciężkim, właśnie wydobywczym, włókienniczym, a potem się to wszystko zaczęło zmieniać. I dzisiaj takie przyczyny bezrobocia to między innymi te cztery, które wymieniłam, te główne. Oczywiście zawsze możemy się doszukać jeszcze jakichś innych, czyli niedostosowanie kwalifikacji pracowników do wymagań, jakie stawia jakieś stanowisko pracy, jakiś pracodawca. Co to może oznaczać?
Ja mam pomysł.
No.
Na przykład ktoś by chciał zostać kierowcą autobusu, a nie ma prawa jazdy na przykład.
O, właśnie.
A, na, a to na autobus to w ogóle specjalne trzeba mieć prawo jazdy.
Tak. No właśnie, kategoria specjalna, nie wystarczy ta zwykła B, tak?
No już taki, jak ktoś taki jest, no to, no to nie ma dostosowanych kwalifikacji do wymagań pracodawców.
Oczywiście. I musiałby je y, zrobić, tak? Posiąść.
Albo ktoś chce być lekarzem, ale to trzeba skończyć na przykład studia odpowiednie medyczne, nie? A nie, że tak ktoś się tutaj, nie wiem, skończył podstawówkę i o to ja teraz będę chirurgiem, będę operował, nie?
Tak.
No to nie można tak.
Nie, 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 nie. Nie można, dokładnie. Poza tym, tak jak już wspominałam, automatyzacja, mechanizacja produkcji, co też powoduje, że jest mniejsze zapotrzebowanie na ludzi, na tą siłę roboczą. I tu też przykłady możemy jakieś podać, prawda?
No, że, że maszyny tutaj zastępują różne rzeczy, tak?
O, na przykład taśmy produkcyjne, nie?
No, no bo są fabryki na przykład, nie wiem, samochodów, no tam są takie wielkie roboty takie, co pomagają takie maszyny, że na przykład już, nie, nie wiem, tam zamiast dziesięciu osób, to tam pracuje na przykład dwóch na jakimś stanowisku.
Tak. No właśnie. I tu się zmniejsza ta liczba osób potrzebnych. Oczywiście.
Ale automatyzacja, to mi też przyszedł pomysł, że na przykład książki tam w średniowieczu to ręcznie pisali, nie? Jak ktoś chciał tę książkę kupić, to sobie musiał zamówić i każdy ręcznie pisał tą książkę.
O, tak. No pewnie.
Aż taki pan był, Gutenberg, co wynalazł druk i teraz książki się drukuje i teraz to nie ma, że wychodzi tam jedna książka, tylko od razu można tam z tysiąc wydrukować albo sto tysięcy.
Oczywiście. No zobaczcie.
To będzie automatyzacja, nie?
Zobaczcie, jakie świetne przykłady, a do tego, słuchajcie, kolejne zmiany zapotrzebowania na towary i usługi. To też jest bardzo ważny punkt, bo to oznacza, że kiedyś um, co innego było potrzebne.
A coś wiem, nie wiem, ktoś siodła produkuje dla koni, bo kiedyś wszyscy jeździli, jeździli konno, nie?
O, jakie na przykład? Mhm. O, właśnie.
A teraz to już jednak, no, ludzie jeżdżą konno, ale to tak rekreacyjnie raczej.
O, właśnie, bardziej rekreacyjnie.
A raczej samochody teraz są, nie?
Mhm.
A jak ktoś miał kiedyś fabrykę, nie wiem, siodeł, to oj, to słabo teraz.
Tak.
Może być bezrobotny.
O, no właśnie, może być taki, taki przykład. Pamiętajmy też, że z drugiej strony firmy, które zatrudniają tak pracowników czy pracodawcy w ogóle, borykają się też z kosztami tej pracy, czyli każdy pracownik to jest obciążenie tutaj, trzeba płacić podatki za niego, tak, różne obciążenia też socjalne, także no też firma się zawsze mocno zastanowi, ile potrzebuje tak naprawdę pracowników.
A to jest to, że jest wypłata na rękę tak zwana, nie? Ale to nie jest, że, że pracodawca tyle musi ponieść, tylko jeszcze tam państwu się właśnie podatki odprowadza.
No właśnie. Odprowadza, dokładnie. Zawsze ci, co pracują, wiedzą, że mają pensję brutto i pensję netto, nie?
No i to i nie zawsze pracodawca będzie kalkulował, czy mu się opłaca jeszcze no, zatrudnić pracownika, czy nie.
Zgadza się, kochani. Wszystko, co zostało powiedziane, jak najbardziej świetnie nam się wpasowuje w te przyczyny bezrobocia.
Wiemy, co to jest bezrobocie, wiemy, jakie są przyczyny, no to teraz pytanie, które gdzieś tam dalej będzie nam potrzebne, jak będziemy pokazywali, jak obliczyć właśnie to bezrobocie, jak się szacuje. Mamy to też z lekcji o demografii, gdzieś tam też opowiadaliśmy, że jest ludność w wieku poprodukcyjnym, przepraszam, poprodukcyjnym, produkcyjnym i jeszcze przedprodukcyjnym. I w zasadzie w drugą stronę moglibyśmy powiedzieć, tak? Wpierw są ci przedprodukcyjni, potem są ci, co faktycznie wytwarzają tutaj P K B, czyli, czyli pracują, i ci, którzy przechodzą na przykład już na emerytury. I teraz możemy ich też podzielić na biernych lub aktywnych zawodowo. Bierni zawodowo, no to w tej grupie tej pierwszej, tak, czyli właśnie dzieci i młodzież, która się uczy, no to są osoby, które dopiero zdobywają doświadczenia, kwalifikacje właśnie i dopiero za jakiś czas, a dokładnie od piętnastego roku życia mogłyby być traktowane jako aktywne zawodowo. Natomiast ci, co skończą już wiek emerytalny, tak, wiemy, że, że takie osoby też są emeryci, no czyli ci, którzy przechodzą właśnie na zasłużony odpoczynek, ale to mogą być ci też, którzy właśnie ulegli jakimś na przykład chorobom, wypadkom, renciści i też są na przykład niezdolni całkowicie albo częściowo do podjęcia pracy. A nas najbardziej interesuje ta grupa środkowa aktywnych zawodowo, czyli ludność powyżej piętnastego roku życia, która y, może już pracować właśnie dla kraju. I to są osoby, w tę grupę wchodzą zarówno ci, którzy pracują, tak, w rozmaitych sektorach gospodarki, wiemy, że może być w różnym, w różnym dziale, tak, ta praca znaleziona, ale też są bezrobotni, czyli ci, uwaga, którzy poszukują pracy, są zarejestrowani na przykład w urzędach i chcą ją podjąć, ale nie zawsze im się to udaje, tak, bo tej pracy na przykład ciężko znaleźć. Tutaj musimy sobie jeszcze tylko powiedzieć, że mamy też takie zjawisko bezrobocia, gdzie na przykład ktoś jest zarejestrowany, jest bezrobotnym, ale nie do końca chce tą pracę, albo inaczej, nie szuka jej, bo jest na przykład na utrzymaniu chociażby współmałżonka, tak? Albo pracuje gdzieś sobie na czarno tak zwane, czyli no właśnie, na czarno to jest sytuacja, kiedy nie dostaje umowy, tak jak mamy, tak, umowę o pracę i w tym momencie nie masz płaconych żadnych podatków, nie są one odprowadzane i ta pensja wtedy też może być różna, czyli taka praca właśnie nielegalna w ogóle, tak, zarobek nielegalny.
Na czarno? Nie wolno to, nie wolno pracować na czarno.
No właśnie, z tym, tym się walczy, ale też są i takie sytuacje. Albo ktoś po prostu zwyczajnie jemu przekalkulowując sobie stwierdza, że pozostaje sobie na różnych zasiłkach, tak? Tutaj jako właśnie świadczenia też socjalne. Więc i taka sytuacja ma miejsce. Po co o tym mówię? Dlaczego to jest tutaj ważne? Dlatego, że pojawi się w Jeżeli jeszcze nie na tym etapie edukacji tak mocno, to dalej w waszych chociażby szkołach średnich może takie pojęcie jak stopa bezrobocia. Tu w klasie siódmej o nim mówimy, o tej stopie, niekoniecznie musimy ją liczyć, ale my sobie pokażemy. Stopa bezrobocia, czy to jest tak naprawdę miara właśnie tego, jakie to bezrobocie jest i co to znaczy stopa bezrobocia. To jest taki współczynnik, który nam określa liczbę bezrobotnych w ogólnej, zobaczcie, liczbie aktywnych zawodowo i mnoży się to razy sto procent. Wiemy już, że ludzie aktywni zawodowo, ta grupa aktywnych zawodowo to oznacza właśnie tych bezrobotnych, ale też wszystkich pracujących. Ten podział przed chwileczką zresztą był pokazany. I kochani, teraz taki przykład, jak to tutaj policzyć, co wziąć pod uwagę.
A, bo to jest wzór.
To jest taki wzór, taki dokładnie ułamek, no widzimy, matematycznie tu się nam pokazało.
Taki ułamek razy sto procent. A,
Gdybyśmy chcieli sobie policzyć tą stopę bezrobocia, my wzięliśmy sobie dane gusowskie za wrzesień dwa tysiące dwudziesty drugi rok, bo opieramy się na tych najwyższych, na ostatnich, naj, najbardziej świeżych, żeby Wam pokazać też jaka jest różnica, jak to kiedyś bezrobocie miało, miało inne wartości. I zobaczcie, mamy, musimy poszukać zawsze, tak, liczbę osób bezrobotnych, czyli osiemset tysięcy tutaj osób, zaokrąglając, liczbę osób pracujących, czyli ponad czternaście milionów, tak, dziewięćset tysięcy i tutaj ta liczba aktywnych zawodowo i w tym przypadku musimy ich właśnie sumować, czyli te liczba bezrobotnych, liczba pracujących.
czyli trzeba dodać to dwie.
Jak sobie to sumujemy, wychodzi nam ponad piętnaście milionów, tam siedemset tysięcy osób. I teraz podstawiając do tego wzoru, już mamy wszystkie możliwe dane, robimy sobie następujący wzór, podstawiamy, że liczba bezrobotnych, tak, i dzielimy sobie przez tą liczbę aktywnych zawodowo, liczba bezrobotnych, aktywnych zawodowo, podstawiamy do wzoru, mnożymy razy sto procent i wychodzi nam wynik, czyli dla września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku było to troszeczkę ponad pięć procent stopy bezrobocia w Polsce.
Jak ktoś nie, nie wierzy naszej pani, że to policzyła, to może sam sobie na kalkulatorze sprawdzić.
Może sprawdzić, oczywiście, może do tych danych też przecież śmiało dotrzeć. Słuchajcie, i tutaj akurat mapa, która nam przedstawia właśnie dokładnie ten czas, czyli wrzesień dwa tysiące dwudziesty drugi i bezrobocie naniesione to oczywiście też kolorkami, tak?
Zgadza się, pięć przecinek jeden.
Zobaczcie, mamy tutaj właśnie źródło G U S, tak? I, i tą wartość i od razu pokazane, gdzie to bezrobocie em, było największe, gdzie najmniejsze. I słuchajcie, od razu możemy pokazać.
No, zobaczcie, bo to nie jest tak, że w całej Polsce jest takie samo bezrobocie, tylko w różnych regionach jest różnie.
Właśnie, jest nierównomiernie rozłożone, dokładnie, nierównomiernie możemy powiedzieć tak ogólnie, że te wartości zróżnicowane są, a tam, gdzie są największe, słuchajcie, to zazwyczaj są to obszary też, też oczywiście wiejskie, ale przede wszystkim jest to północna, tu widzimy ta Polska, tak, to też są dawne te obszary, co mówiliśmy, że upadły te wielkie właśnie P G R-y, te zakłady.
czyli to jest warmińsko-mazurskie w tym przypadku województwo i oczywiście południe, tu bardzo mocno wybija nam się podkarpackie województwo.
Ale generalnie wschodnia Polska.
Generalnie wschodnia Polska, jak sobie tak sprawdzimy,
Bo tutaj też, zobaczcie, podlaskie siedem dwa, też dużo.
oczywiście
I tu jest te, y, lubelskie siedem osiem, to też dużo.
całkiem sporo, słuchajcie, a najmniejsze bezrobocie występuje już od jakiegoś czasu w województwie wielkopolskim, zobaczcie.
No to u nas, słuchajcie, my jesteśmy w Wielkopolsce.
Takie nawet niecałe trzy procent, jak widać. Ogólnie to tam w dużych miastach, tam gdzie mamy wysoki poziom gospodarczy, czyli właśnie województwo wielkopolskie, zobaczcie też tutaj województwo śląskie jest mocno zaznaczone, ale też mamy, słuchajcie, i całkiem niedużo idąc dalej, kolejne tam, gdzie mamy duże miasta, czyli mazowieckie, tak, I, i chociażby lubuskie. Oczywiście te wartości już są troszeczkę większe niż te najniższe, które pokazujemy. Czyli generalnie pamiętajmy, że ono jest zróżnicowane, zależy też od regionu w Polsce, o którym mówimy. Jak to się teraz dalej ma w ogóle i co to ta stopa bezrobocia, jak ona się zmieniała na przestrzeni tutaj naszych lat, słuchajcie, to taki właśnie też pokazany wykres tutaj linię, przede wszystkim ta linia, na razie nas interesuje linia fioletowa, czyli ta stopa bezrobocia. Jakbyśmy powiedzieli, ona się tak zmieniała w Polsce w sposób taki falowy, taki sinusoidalny. Widać, że na początku tych lat tutaj dziewięćdziesiątych, jak sobie weźmiemy, dwudziestego wieku, taki gwałtowny wzrost tutaj widać tych liczb bezrobotnych, nie? To co wiemy właśnie, że były zamykane te nieopłacalne, nierentowne zakłady pracy lub była kwestia przebranżawiania się tutaj.
No bo tutaj są procenty, tak? Tutaj
No tutaj są procenty, a właśnie powiedziałam, lata na poziomej tutaj, tak, osi i na pionowej w procentach, ile stopa bezrobocia wychodzi, wynosi, czyli ile osób faktycznie tym tutaj nie miało tej pracy.
ile osób nie miało. Czyli jak teraz jest, jest i tam pięć przecinek jeden nam wyszło, nie?
Tak, a zobaczcie, jak tutaj było, no właśnie, tutaj na początku, potem zobaczcie, w drugiej połowie tych lat dziewięćdziesiątych, gdzie mamy sytuację, że sytuacja się nieco poprawiła na rynku, tak, już było coraz mniej tych nieopłacalnych zakładów, zamiast tego pojawiało się coraz więcej też nowych inwestycji zagranicznych i taka też grupa pożądana przez pracodawców wiekowa, czyli ta zdolna do pracy około trzydziestolatków, pochodziła z niżu demograficznego, czyli wiemy, że wtedy ich było mniej.
A tutaj zobaczcie, ile było wyższe.
Dalej zobaczcie, w tym dziewięćdziesiątym ósmym roku tutaj taki bardzo taka charakterystyczna wartość bezrobocia nam spadła aż do dziesięciu procent, ale potem znowu pojawia się taki gwałtowny dosyć, zobaczcie, skok, tak, bezrobotnych do maksymalnego tutaj poziomu dwadzieścia procent.
No dwadzieścia procent.
dwa tysiące trzeci rok, tutaj było takie wielkie boom, spowodowanym tym, że na rynek mm, pracy coraz to liczniejsze młode roczniki nam wchodziły z takiego wyżu demograficznego, czyli mieliśmy dużo tutaj chętnych do pracy, dużo rąk. To był przełom, ten wyż demograficzny przełomu lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych. A potem Polska w dwa tysiące czwartym wstąpiła nam do Unii Europejskiej, co też sytuacja się poprawiła. Bo z jednej strony właśnie wyjechaliśmy, do pracy, poszukując tam oczywiście możliwości pracy, a z drugiej strony staliśmy się tak krajem, krajem też bardziej dostępnym dla znowu inwestycji zagranicznych.
A, bo ludzie wyjechali do pracy za granicę.
I potem, słuchajcie, ten rynek zagraniczny, tam gdzie pracowaliśmy, się tam nasycał też nami. W dwa tysiące ósmym roku znowu, zobaczcie, jest takie, takie tutaj zmniejszenie, tak, nawet tutaj dziesięć procent i poniżej. Szeroka właśnie ta fala emigracji Polaków na zachód trwała kilka lat, potem się oczywiście to wszystko nasyciło tanią siłą roboczą z Polski i innych krajów Europy właśnie Środkowej i Wschodniej. W końcu w tym dwa tysiące ósmym roku pamiętamy, że tutaj był taki wybuch też ogólnoświatowy kryzys, tak, związany z tutaj załamaniem się systemu finansowego. No i potem, jak widać, w kolejnych latach, aż sobie dzisiaj przechodzimy do tych latach, do tych lat obecnych, widzimy, że ta stopa bezrobocia akurat w piętnastym, no ale ostatnie dane też tutaj będą pokazywane, już są pokazywane, stopniowo się tutaj zmniejsza.
A, a to się kończy na dwa tysiące piętnastym. Jeszcze niższa.
I no ta sytuacja jest, kochani, dobra, bo nie może być tak, że nie ma w ogóle, tak, jakiegoś bezrobocia, no bo wtedy to y, oznaczałoby w ogóle brak konkurencji na rynku pracy, trudności w znalezieniu w ogóle pracowników, czyli takie ograniczenie rozwoju gospodarczego, to jest niedobre. Także optymalna ta ilość bezrobotnych, stopa bezrobocia kształtuje się na poziomie kilku procent i to jest sytuacja jak najbardziej pożądana. Tu jest jeszcze drugi wskaźnik, ten zielony, trochę się mniej na nim skupiam, bo akurat o nim w ogóle się mało co mówi. To jest wskaźnik, słuchajcie, taki współczynnik aktywności zawodowej, co oznacza, że to jest ludność aktywna zawodowo w ogólnej liczbie ludności, ale chodzi tak naprawdę o to, czyli kto tak naprawdę pracuje i faktycznie utrzymuje tutaj całe społeczeństwo. On jest pożądany na wartości około sześćdziesiąt procent, jeżeli spada poniżej, gwałtownie, zwłaszcza pięćdziesiąt procent, no to stanowi też zagrożenie dla gospodarki narodowej. Jak widać, też tutaj się tak mniej więcej nam zmienia, ale tutaj żadnego zagrożenia nie mamy, bo mamy powyżej tej wartości pięćdziesiąt procent, a jak widzimy, widzimy, to tak oscyluje sobie, tak? Więc sytuacja jak najbardziej.
Czyli szału nie ma, ale jeszcze nie ma tragedii.
Nie ma tragedii. Tu pokazana jest inna stopa, tam był, słuchajcie, wrzesień, tu grudzień, na przykład delikatny wzrost, tak? G U S, um, Główny Urząd Statystyczny nam takie zestawienia robi, pokazuje, pokazuje, czy jest delikatny spadek, czy wzrost, także to wszystko możemy sobie z, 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 sprawdzać, znajdować. A kochani, chciałam Wam jeszcze pokazać, że jakbyśmy wzięli na przykład Eurostat, to tutaj według tej metodologii inaczej się w ogóle oblicza tą stopę bezrobocia, bezrobocie, inne tam, inna metodologia się w ogóle po, po, pojawia, nie będę się tu zagłębiać, bo to jest dosyć trudne, słuchajcie, na ten moment nawet niepotrzebne, ale według takiej na przykład zestawienia widzimy, że Polska, no potwierdza się to, że mamy niskie bezrobocie, tu co prawda będziemy mieć inne dane, a dla nas jest najważniejsze to, że na przestrzeni tutaj państw i lat Unii Europejskiej, zwłaszcza też w ogóle państw Europy, nie tylko samej Unii, jak sobie porównamy tabelkę z waszego podręcznika dwa tysiące bodajże piętnastego roku, szesnastego, bezrobocie, A mamy ostatnie lata, bo tu dwa tysiące dwudziesty drugi i to maj, to widzimy, że pewne też tendencje nadal są zauważalne. Znaczy tak, Polska w tym momencie ma bardzo korzystną sytuację, bo mamy niskie bezrobocie, w zasadzie tylko nas Czechy w tym momencie wyprzedzają, tak? Także utrzymujemy się w tych państwach o niskim bezrobociu, natomiast nadal mamy sytuację, że na południu Europy to bezrobocie jest bardzo wysokie, tak? Ono wcześniej było jeszcze wyższe, trochę spadło, ale też są rozmaite problemy tych państw. Na przykład Hiszpania boryka się z problemem niedostosowania kwalifikacji. Dużo osób kończy na przykład edukację na szkole średniej i dalej się nie kształci. To może być problem. Albo posiada na przykład dom na wsi, chciałaby albo nie chciała, bo to różnie bywa, przenieść się do miasta w poszukiwaniu właśnie pracy i tu się pojawia problem, bo jest problem z wynajmem takiego miejsca. Czy na przykład są umowy, słuchajcie, w wielu takich państwach też sezonowe zawierane, tymczasowe, tak? Czyli nie przez cały rok płynność, że mamy tą możliwość pracy.
Czyli, czyli tylko przez jakiś czas na przykład niektórzy pracują w ciągu roku, a nie, a nie na stałe.
Na przykład, a Grecja z kolei ma osobne problemy tak gospodarcze, także każde państwo w zasadzie boryka się z jakimiś, no na pewno jest to duży problem i co jakiś czas słyszymy też o protestach, zwłaszcza właśnie młodych ludzi na ulicach właśnie miast, chociażby w tych państwach, które są pokazane. Także mam nadzieję, że najważniejsze wnioski stąd zostają zachowane, że Polska w tym momencie ma korzystną taką sytuację, to pięć przecinek jeden, czy nawet jak weźmiemy sobie dwa przecinek siedem, tak czy tak jest to niski, niska stopa bezrobocia. I oczywiście na końcu, skoro mamy bezrobotnych, no to i mimo wszystko będzie takie zjawisko występować, zwłaszcza jak ono się nasila, tak, w różnych państwach, ale na przykład w Polsce mniej więcej jest na, samym, na tym samym poziomie w tej chwili, no to mamy skutki bezrobocia. Te skutki są i społeczne, i ekonomiczne. Wiemy, że jak ktoś długo nie może znaleźć pracy, a bardzo by chciał, no to z czasem staje się coraz bardziej to trudne dla niego i na przykład może pojawić się problem, że poczuje się trochę gorszy od innych, tak? Ja nie mogę znaleźć pracy, ja mam jakąś podgórkę gorzej, pogłębiają się różnego rodzaju takie, można powiedzieć, sytuacje, na przykład coś wpadnie w alkoholizm, tak? Borykać się będzie z chorobą tego typu, ale w ogóle w pewnym momencie może stwierdzić, że skoro nie mogę tak długo znaleźć pracy, to będę miał coraz mniejszą motywację do tego, żeby w ogóle jej szukać.
To tak jak niektórzy mają problem z nauką, że też na przykład nie idzie, nie idzie im w nauce, że starają się, a tu ciągle jedynki wpadają albo dwójki, a...
O, no właśnie, nie, nie udaje się, nie idzie, albo jakieś słabe oceny, no właśnie, i motywacja spada.
I stwierdzają, że a tam to się nie uczę, bo i tak nie umiem.
No i najgorsze, co można zrobić, to się wtedy właśnie poddać. Ale też są skutki ekonomiczne, czyli y, obniżenie poziomu życia takiego, y, takiego człowieka, tak? Może wpaść w różne problemy, długi, w biedę, prawda?
No bo jak nie pracuje, to nie ma pieniążków.
I jego standard życia się w tym momencie też y, pogorszy. Ale też państwo, no, ma zwiększone wydatki, bo w tym momencie trzeba jakieś, jak się zarejestruje, tak, wypłaty na zasiłki dla bezrobotnych dać i to wcale też nie jest sytuacja korzystna, jak jest tego dużo.
Ale w, też pojawia się sytuacja taka, że jeżeli ktoś jest bardzo zdeterminowany, chce pracę znaleźć, w kraju się nie udaje, to często potem wybiera się poza obszar państwa, czyli emigruje właśnie zarobkowo. A w związku z tym pojawiają się kolejne problemy, o których przy migracji już opowiadaliśmy.
Zgadza się, są lekcje na naszym kanale.
No i tak pokrótce w zasadzie mamy wszystko omówione, słuchajcie, doskonale już teraz wiecie, co to jest bezrobocie, jak się kształtowało w Polsce, na jakim obecnie poziomie występuje. A dla mm, takiego podsumowania i takiego mocnego zwrócenia uwagi, mm, co tutaj jest najważniejsze, to jest takie króciutkie w formie notatki, tak, zrobione mm, podsumowanie właśnie do tego tematu. Tutaj już czytać nie będę, sobie zwróćcie uwagę, może z tego skorzystacie. No i jak zwykle, żeby tak ten temat lepiej przyswoić, to mamy króciutkie zadanie domowe.
No oczywiście ostatnio było trudne, to tym razem będziemy mieć dla was łatwe, słuchajcie, tak zaczynamy.
Tak, tym razem jest łatwiejsze.
A tutaj jest taka sytuacja, że świnki nie mogą znaleźć pracy, w sensie, że my. I trzeba wskazać, jaka jest możliwa przyczyna w przypadku yy, każdego z nas. Yy, była tabelka o przyczynach bezrobocia, także będziecie tam mać, mieć podpowiedź, musicie się zastanowić, tutaj co będzie przyczyną, że tutaj nie możemy znaleźć pracy. Ja tu jestem, słuchajcie, z jedynką. Nie, przepraszam, to Juliusz.
To jest Juliusz.
Myślałem, że ja jestem z jedynką.
<laughs> Nie, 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 Juliuszek jest pierwszy.
To ja jestem! Tutaj pracowałem w centrali telefonicznej jako telefonista. Tutaj są moje kumpele z pracy. I to jest tak, że jak ktoś, ktoś dzwonił, chciał do kogoś zadzwonić, no to dzwonił najpierw do mnie na centralę i mówił, do kogo chce zadzwonić, ja tam przełączałem wtyczki, no i tak połączałem, połączyłem go, nie? No i tak straciłem tę pracę, teraz szukam, nie ma żadnych ogłoszeń o pracy dla telefonisty. Nie wiecie dlaczego? Napiszcie, słuchajcie, jedyneczka w komentarzu pod tym filmem, napiszcie, czemu Juliusz nie może znaleźć pracy jako telefonista. Ja też, słuchajcie, ja robiłem karierę, słuchajcie, w wypożyczalni kaset wideo. Tutaj zobaczcie, ile miałem filmów do wypożyczenia. No świetna praca, bardzo mi się podobała. No tutaj, ale taką się zacięła kaseta, to też miałem, no generalnie byłem specjalistą od, od właśnie kaset wideo. No i też straciłem pracę i nie mogę teraz znaleźć. Nie wiem, też oglądam ogłoszenia, tutaj ktoś szuka na przykład wykwalifikowanego pracownika do wypożyczalni kaset wideo. No nie ma ogłoszeń, także ja jestem bezrobotny, słuchajcie, no nie wiem dlaczego, no. Także napiszcie dwójka, czemu Ferduś nie może znaleźć pracy. No odpowiedzi czekamy jak zawsze do soboty do godziny dwudziestej. A dzień później opublikujemy specjalny filmik na naszym Instagramie i Facebooku, gdzie właśnie podamy prawidłowe odpowiedzi. No i pozdrowimy wszystkich widzów, którzy rozwiążą zadanie, także zachęcamy. Tak jest, od nas na dzisiaj tyle. Trzymajcie się! Cześć!